Cześć i siema, Tomek z tej strony. Słuchajcie, to jest obrączka, którą niedawno znalazłem na kąpielisku miejskim. Co ciekawe, udało mi się również odnaleźć jej właściciela. Dostałem namiar od ratownika, który podszedł do mnie na miejscu i przekazał mi po prostu numer telefonu do właściciela, bo on go tam wcześniej zostawił. Pan nie ma pojęcia, że ją znalazłem. Na pewno się bardzo ucieszy. Zaraz do niego zadzwonimy i przekażemy mu tą wspaniałą nowinę. Pan niedługo ma pierwszą swoją rocznicę ślubu, dosłownie za parę dni. Będzie dla niego to wspaniały prezent na tą rocznicę. Dzwonimy.
O,
Halo, dzień dobry. Czy rozmawiam z panem Łukaszem?
tak jest.
Cześć, nazywam się Tomek i dostałem twój numer od ratownika WOPR-u z Jeziora Głębokiego, z kąpieliska, z informacją, że zgubiłeś obrączkę. Czy to się zgadza?
Tak. W sobotę <clears throat> zgubiłem obrączkę, to już tam chyba 2 tygodnie temu.
No to mam dla ciebie dobrą wiadomość, bo ją znalazłem i chciałbym ci ją oddać.
O kurde. Ale super. To ja już drugą kupiłem.
Tak?
No, już zdążyłem zamówić, nie? Ale nie no, super.
No, ja ją znalazłem, słuchaj, wykrywaczem metalu w wodzie. Tam mniej więcej, gdzie mi wskazał ten ratownik, bo mu przekazałeś.
Kurde, ja się nie spodziewałem, bo dziękuję bardzo za telefon. Także niedługo rocznica, no właśnie zaraz za tydzień, rocznica ślubu.
Tak, przeczytałem na obrączce, jest.
Nie, trochę tak, dziękuję panu bardzo za fatygę. Nie wiem, jak się pan mógł odwdzięczyć tutaj jeszcze, no.
Nie musi pan się odwdzięczać, dziękuję naprawdę. Do zobaczenia, dziękuję. Pan mega zadowolony, zaraz pójdziemy, oddamy ją. Będziemy to nagrywać. Mamy, jest obrączka. Jest. To ta. To ta, której szukałem, jedna z nich. Jedna z dwóch. Dobra. Super. Jeszcze jedna. Ciśniemy dalej. Nie ma czasu, bo zaraz się zrobi ciemno. Idziemy oddać obrączkę. Cześć.
Kolejny taki zagląda.
Cześć, cześć. Tomek. To jest moja żona Dominika.
Łukasz.
Cześć, Dominika.
Łukasz.
Hej.
A to jest twoja zguba.
Dziękuję pięknie.
Zgadza się?
Zgadza się. Zaraz będzie rocznica i taki prezent zrobiłem żonie, że zgubiłem obrączkę.
A jak ją zgubiłeś? Powiedz.
To już było parę tygodni temu, 8 sierpnia.
8 sierpnia?
8 sierpnia w sobotę, tak, pojechaliśmy sobie z żoną na Głębokie.
No tak. Posmarowałem się, znaczy tam żonę posmarowałem olejkiem i ten, wchodzę do wody.
No.
Mówię, ochlapię się troszkę, ochłodzę i tak zrobiłem taki ruch gwałtowny i tak od razu strzeliła z palca gdzieś tak po prostu na 2 metry chyba, nie?
Od razu?
I mówię, kurczę. Patrzę na żonę tam <laughs> na kocu, zimne poty zbierają, nie widziała.
Widziała, jak to poleciało?
Ja tak mówię, kurczę, co powiedzieć teraz, dobra, szukam.
Przyznać się.
Przyznać się od razu, czy tam mówię, psucie jej ten dzień, czy patrzeć tam.
<laughs>
I patrzę sobie w tej wodzie, w głębinach i kurczę, no jak to na głębokim, nie, ta woda mętna taka, nie ma widoczności tam gdzieś, ja gdzieś byłem po pas w wodzie, tam okolice takiej czerwonej bojki, no to i tam i później przyjechałem, ja, tak,
Nie ma widoczności żadnej. Tam leżała. Po prawej stronie od bojki pomiędzy tam były takie wyznaczona granica.
tak, jest granica tam, gdzie się nie można kąpać, a ja tam gdzieś i tak mi strzeliło gdzieś tam w tą drugą stronę, tam w lewo.
Tak, tak, tak. Koniec kąpieliska. Nie, leżała tam.
Tak, w tym miejscu. No, się tak chlapnąłem, poleciało i tak szukam, szukam, patrzę, no tam próbuję nurkować, nic. No i tam żonie nie powiedziałem.
Nie przyznałeś się?
Dopiero przyznałem się w poniedziałek jej powiedziałem, mówię, dobra.
Nie zauważyła, że nie ma na palcu?
No nie zauważyła, no jakoś <laughs> gorąco, upał, no i ten, wiadomo, jak to tam trochę roztargnienie i może też nie zauważyła, no i tyle.
Ale agent, agent.
W poniedziałek wróciłem, ja teraz na urlopie jestem. I mówię, dobra, to teraz może mi się uda, znajdę, jak nie, to powiem żonie tam, że trudno, no zgubiłem i tego, przyznam się.
No.
No i jadę tam na Głębokie jeszcze raz, daję karteczkę z informacją, pan ratownik bardzo w porządku, też mi tam pomógł jeszcze poszukać. Zanurkował, wziął gogle, no ale no nie udało się znaleźć i tam właśnie mi polecił, żeby w razie czego, żeby szukać to przyrządem tam pod wodą, do wykrywaczy metalu.
Wykrywacze metalu. Ale dlaczego tego nie zrobiłeś?
Szczerze mówiąc wątpiłem, że mówię, a chyba jakoś tak małej wiary byłem, że się tak uda znaleźć, no.
Małej wiary.
Zostawiłem tą kartkę i mówię, dobra, no to trudno. Wracam do domu z podkulonym ogonem i tam żonie powiedziałem, no i tyle. Trochę się zasmuciła, bo to jednak taki symbol jest. A swoją jeszcze dopiero teraz rozmawialiśmy przed godziną, to jej jeszcze mówię, powiem jej wieczorem, tak przyjdzie z pracy,
A teraz już wie, że się odnalazła?
<laughs> Dobrą
Na
to będzie
wiadomość.
pewno się ucieszy.
dobra wiadomość i się ucieszy.
Na pewno się cieszy, no.
Bardzo, bardzo wam dziękuję tutaj za uczciwość, za poświęcony czas i tutaj też pozdrawiam ratowników z Głębokiego. Bardzo wam dziękuję, że pamiętaliście o mnie. Tutaj przy okazji tutaj zlecenia dla pana też, także pozdrawiam i kłaniam się nisko.
Ja. Tak.
Ślub był rok temu prawie.
Ale jeszcze się ostała.
To było gdzieś tam już później na imprezę dokupiona, nie? Ale jest ślubna ta plakietka.
Jest bocian.
Także jest tam, w razie czego jest, zgadza się, Hanna i Łukasz.
A ja pokażę coś. Mam identyczną obrączkę swoją.
Właśnie też tak boki ścięte, profilowane. No, no.
Widzisz? Identyczna.
Taki drobiazg, proszę.
Dziękuję bardzo.
To akurat na weselu piliśmy bociana, sprawdził się i tam kolegom i też bardzo smakowało. Tak już chciałem trochę żonę pocieszyć, mówię, może słuchaj, może się kiedyś znajdzie, tam ktoś może odda i będziemy mieli taką pamiątkę małżeństwa, że będziemy później opowiadać, taką anegdotę będziemy mieli właśnie z obrączką,
Tak.
Mhm.
więc... No i nie spodziewałem się, że to tak szybko. <laughs> Mówię tak na głębokim, głęboka miłość, panie, nie denerwuj się.
No widzisz, bo
Także ten. Starałem się pocieszyć, bo to też bardzo sentymentalnie podchodzi. No zresztą no to jest taki symbol i też ma swoją dużą, oryginalna, która była nakładana w kościele, poświęcona.
tak, to jest ta oryginalna. Tak, tak.
Święcona, tak.
Zresztą
Widzicie, i dla takich właśnie historii warto jest pomagać innym i oddawać wszystkie zguby, które znajdziecie. Ja mam mega satysfakcję z tego, że mogłem pomóc i takich historii jak ta miałem już w przyszłości kilka. Możecie je teraz zobaczyć w skrócie na ekranie.
Marcin zgubił obrączkę w Bałtyku. Walczyłem z falami dłuższą chwilę, no ale w końcu udało się. Żona Marcina dowiedziała się o całej sytuacji dopiero po odnalezieniu zguby.
Kurwa, nie wierzę.
Już ją szukam.
Kurwa, nie, <laughs> no powiem ci, jesteś zbawcą, nie?
Pan Waldemar zgubił obrączkę podczas wędkowania na swoim ulubionym miejscu na rzece. Nie mógł być ze mną podczas próby odnalezienia i samo znalezienie właściwego miejsca nie było przez to łatwe. Na szczęście pan Waldemar porobił mi wskazówki w postaci strzałek. Sama obrączka leżała na dnie w kamieniach, ale po kilku próbach udało się ją odnaleźć.
Zobaczcie, słuchajcie. Znalazłem. Udało się. Patrzcie, jest tu w sicie. Duża, męska, złota obrączka. <laughs> Jest. <laughs> Udało się, ale pan będzie szczęśliwy.
Halo, jestem.
Witam. No, już jest po sprawie, znalazłem pana obrączkę.
No pięknie, no to super.
Historii takich jest wiele, ale każda z nich to niesamowite emocje i radość. Paulina zgubiła obrączkę, rzucając piłkę do swoich dzieci w parku w centrum miasta. Poszukiwania trwały długo. Ona sama straciła już nadzieję. Gdy się udało, wzruszyła się z radości. Uśmiechy właścicieli wszystkich tych zgub budują niesamowitą kolekcję pozytywnych emocji. Sam z dużą przyjemnością co jakiś czas wracam do tych zdjęć, aby naładować baterię przed kolejnym wyzwaniem.
W różnych zakątkach Polski jest wielu takich poszukiwaczy jak ja, którzy z przyjemnością pomogą i zrobią wszystko, co w ich mocy, aby odnaleźć zgubę. Wśród nich jest jedna wyjątkowa osoba. Poszukiwacz, który pomógł ogromnej, ogromnej ilości osób. Bez niego większość historii, które zobaczyliście teraz na ekranie, nie miałaby happy endu, bo to on przekazał informację i skontaktował poszukiwacza z osobą potrzebującą. I robi tak od wielu, wielu lat. Bezinteresownie, po prostu, żeby pomóc. Jest nim Irek Martyn, któremu serdecznie, serdecznie dziękuję. Irek to bardzo pozytywna postać. Zajrzyjcie do niego na Facebooka. Link w opisie filmu.